Szczęść Boże, 2 czerwca. Dzisiaj rozważamy drugie wezwanie, jakim jest Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone. Dzisiaj pomoże nam tekst z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział 1, wersety 26 do 38. W szóstym miesiącu posłany został od Boga anioł Gabriel do galilejskiego miasta, które nazywa się Nazaret, do dziewicy wydanej za mąż człowiekowi imieniem Józef z rodu Dawida. Imię tej dziewicy Maryja. Kiedy wszedł do niej, powiedział: raduj się, obdarzona łaską, Pan z tobą. Ona zmieszała się na tę wypowiedź i zastanawiała się, skąd takie pozdrowienie. Wtedy rzekł jej anioł: nie bój się, Maryjo, bo zyskałaś łaskę Boga. Oto poczniesz w swoim łonie i urodzisz syna. Nazwiesz go imieniem Jezus. On będzie wielki, będzie nosił imię Syn Najwyższego. Jemu Pan Bóg da tron Dawida, jego ojca, i będzie na wieki królem nad plemieniem Jakuba. Jego panowanie nie będzie końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: jak to będzie, skoro męża jeszcze nie znam? Na to odrzekł jej anioł: Duch Święty przyjdzie do ciebie i moc Najwyższego cię okryje. Dlatego owo rodzące się będzie nosić imię Święty, Syn Boży. A oto Elżbieta, twoja krewna, ona również poczęła syna mimo swej starości. To już szósty miesiąc dla tej, którą nazywają jałową. Bo dla Boga żadna rzecz nie jest niemożliwa. Maryja odpowiedziała: oto służebnica Pana, aby mi się stało według Twojego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Wczoraj mówiliśmy, choć dość krótko, o sercu Jezusa Chrystusie, który jest Synem Ojca, tego Boga Wszechmocnego, który stworzył ten cały świat. Chrystus jest też człowiekiem. I dzisiaj to jest to wezwanie. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone. Chrystus wchodzi w naszą historię. Ma serce ludzkie. Od momentu fiat Maryi, niech mi się stanie, zaczyna się historia Boga człowieka. Więc Bóg nie jest kimś, kto jest oddalony od nas. To jest ktoś, kto jest blisko nas. On staje się człowiekiem. On ma ludzkie serce takie jak ty.
Miał takie pragnienia jak ty, miał trudności takie jak ty. To jest ktoś, kto nas całkowicie rozumie. Dlaczego? Dlatego, że stał się jednym z nas. Dlatego Chrystus też jest towarzyszem naszego życia i ma być towarzyszem naszego życia. Jest tym, który idzie, którego my mamy naśladować. Dlaczego? Dlatego, że On przeszedł pierwszy. Więc Chrystus dzisiaj chce nam powiedzieć, że Jego serce jest też sercem ludzkim. Serce, które potrafi kochać po ludzku. Serce, które jest blisko każdego z nas. I to też zawdzięczamy Maryi. Ona się w tej litanii pojawia tylko w tym wezwaniu, ale jakże ważną misję ona wypełniła. I ty też możesz wypełnić bardzo ważną misję. Możesz sprawić, że Bóg stanie się obecny w tym życiu, pokazując to swoim życiem. Pokazując to, że Bóg jest blisko ciebie, starając się żyć razem z Nim. W ten sposób sprawiasz, że On staje się obecny w tym świecie. Więc dzisiaj podziękuj Chrystusowi za to, że chciał stać się człowiekiem, chciał stać się jednym z nas i towarzyszyć nam na naszej drodze życia. Że zgodził się stać człowiekiem i prowadzić nas do świętości. Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami.